Habits of my heart, I can't say no.
Siemano,ja jestem Dinoxs Dino, a w dzisiejszym filmie pokażę, jak zrobić wstawkę na YouTube'a. Ta wstawka nie będzie oczywiście jakaś wybitna, bo będę ją robił oczywiście na telefonie, ale myślę, że też nie będzie najgorsza. Dlatego jak jesteście nowi na kanale, możecie teraz kliknąć czerwony przycisk do subskrypcji, oczywiście wtedy będziecie na bieżąco i takie materiały was nie będą omijać. I możecie również motywacyjnie zostawić łapeczkę w górę, wtedy y, oczywiście mnie motywujecie. A co? A teraz już bez żadnego przedłużania zapraszam do oglądania. Ok, także pierwsze co musimy zrobić, y, żeby po prostu w ogóle zacząć, to musimy wejść w sklep Play i pobrać po prostu aplikację, która nazywa się, zaraz wam pokażę, Animated Text. Ona już tu była chyba y, na kanale, bo ponieważ ja tu pobierałem też do tego, jak robiłem intro, dlatego jak nie odinstalowaliście, to możecie teraz sobie z nią wejść. Ja odinstalowałem, bo stwierdziłem, że mi nie będzie potrzebna, ale teraz mi jest potrzebna, dlatego teraz już w nią wchodzimy i co? Ze wszystkiego się dowiecie, wytłumaczę wam tu wszystko. Tu nam się ładuje. Ok, jak już jesteśmy, po prostu nas tu przekierowało, klikamy ten jakby taki, nie wiem co to jest, to, to po środku tak jakby klikamy to. No i tutaj mamy tekst. Skreślamy to i piszemy, co chcecie, żeby się znajdowało. Czyli na przykład możemy zostawić na przykład yy, zostaw suba, nie? To ja piszę na przykład zostaw suba. Jak wy chcecie tak samo, to ja te, to możecie sobie to napisać. No i co, możecie tutaj dać również wykrzyknik, yy, znak zapytania. No co tam chcecie, co tam chcecie po prostu. Możecie samo, możecie, no po prostu co chcecie, co chcecie po prostu. Jeśli uznacie, że już po prostu jest git, to klikacie ten ptaszek. No i tutaj możecie jeszcze w tło dodać takie zdjęcie, ale mi ze zdjęciem powiem, że słabo wygląda. Dlatego radziłbym bez zdjęcia. Ok, jeśli, znaczy to wasza decyzja, jeśli dodajecie, a jeśli nie dodajecie. Dlatego y, ja nie dodaję zdjęcia, dlatego klikam już znowu to takie jakby to trzecie w kolejności. Ten jakby nie wiem co to jest. Taki trójkąt, taki trójkąt odwrócony, klikacie w to. I teraz mamy tu różne opcje. Na przykład yy, tutaj jest ich dużo, bo ja wtedy co wybrałem intra, bo to jest ta sama aplikacja. Yy, no i tutaj możemy również sobie zmieniać czcionkę. Znaczy nie, nie czcionkę, tylko kolor. O, na przykład to takie coś, ale to, to takie, nie wiem, dziwne.
Zostaw suba. No, powiem, że kolory chyba też sobie pozmieniam, bo nie, nie są jakieś wybitne. O, też takie coś. Zostaw suba. Ja tego używałem nawet często. Gdzieś zaraz musi mi się tu jakiś spodobać. Bo to, nam, bo to jest nawet fajne, nie ukrywam. Zostaw suba. O, ja chyba zaraz wam pokażę, które miałem chyba do, do intra. O, tak coś też jest fajne. O, to też jest fajne, zostaw suba. Polecam intro z tego zrobić, bo nawet fajne. Robię kiedyś mojemu koledze. Więc fajne. O, to też jest fajne. Chyba to jest mój ulubiony właśnie trailer. O, to świetne. Serio? No nie wiem, które mogę wybrać. To nie. No i chyba będę musiał wybrać, zaraz wam pokażę, które. Yy, gdzie to, to, to jest? To był chyba Blink? Nie, to nie był Blink. To musi być jakieś też fajne, żeby to jakoś efektownie wyglądało. Zostaw suba, to nie. No musi być to naprawdę jakieś bardzo wybitne, żeby mi się to spodobało. Może to? No dobra, to niech będzie, to będzie git. Yy, dobra, tutaj możemy sobie również zmienić kolor. O dobra, białe niech będzie. Niech będzie białe, dlatego bierzemy już. Bierzemy, klikamy sobie u góry taki ptaszek, klikamy w niego i yy, klikamy Save as Video. Dlatego teraz nam się tu pobiera po prostu do, jakby to powiedzieć, do galerii. Do galerii nam się to teraz pobiera. Także przeczekamy chwilę. No i w międzyczasie możecie sobie instalować kolejną aplikację, a będzie to Kinemaster. Możecie instalować, albo ja już oczywiście ją mam. O, ok, zainstalowało nam się, teraz jest oczywiście reklama. Ok, klikam krzyżyk. Ok, yy, mi już się to oczywiście pobrało, dlatego teraz widzimy się, zaraz widzimy się. Jeśli wy już pobraliście Kinemaster, to wchodzicie sobie też w niego. I, i co? Najpierw klikamy oczywiście multimedia. Jeśli kliknęliśmy już na multimedia, to klikamy sobie tło. Musicie oczywiście wiedzieć. I tutaj sobie dodajemy y, jakieś tło, biały, biały. No i okej. Teraz możemy sobie dodać tą naszą wstawkę, którą po prostu już zrobiliśmy. Animator tekst. Jest nasza wstaweczka. Puścimy ją sobie tutaj.
Taka suba. Dajemy ją sobie teraz tutaj jakby na dół. Klikamy tam później ten blue box. I okej, i sobie tutaj y, są tutaj takie suwaczki. Wy sobie te suwaczki, jeśli wam się nie wykluczuje, to sobie sami kluczujecie. No i okej, jeśli chcecie oczywiście niżej, to możecie sobie dać o, tak mniej więcej coś takiego. Okej. No i co? Możecie również, żeby to się jakoś ładnie wysuwało, na przykład to też polecam bardzo. Możecie wygasić tą aplikację, czyli na przykład przesuń. O, to będzie na przykład fajne. Teraz. No i teraz. No git wygląda, git. A całej aplikacji możemy nawet, nawet dać. Nie no, fontanna to nie. No to... O, puls na przykład. No i co, jak yy, nawet efekt końcowy nawet prezentuje się ładnie. No i co? I to tyle, żeby zrobić taką wstaweczkę sobie na YouTube'a. Myślę, że nawet spoko wyszło. Oczywiście, no wiecie, ona nie jest za bardzo wybitna, no bo do tej lepszej, no to już wiadomo, no. Musimy użyć P S Touch, ale to też zrobię pewnie o tym odcinek, jak zrobić te, sobie taką wstaweczkę. No i co? I z mojej strony to było wszystko. Jak wam się oczywiście ten materiał spodoba, to oczywiście możecie kliknąć czerwony przycisk subskrybuj. Wtedy będzie mi bardzo miło, jak w niego klikniecie. I możecie również zostawić łapeczkę w górę, motywacyjnie, też mi będzie bardzo miło wtedy. I co? I na, musimy dobić wreszcie te dwieście subów, bo jesteśmy już bardzo bliscy tego. Wtedy na dwieście subów będzie gruby specjal. Oj, gruby ten specjal będzie, ale jeszcze nie mogę przecież oczywiście zdradzić jaki. Ale myślę, że wam się spodoba. No i co? No i z mojej strony to było wszystko. Hmm, tak jak powiedziałem, możecie teraz kliknąć jeszcze ten czerwony przycisk i, i zostawić łapeczkę w górę, wtedy będzie mi naprawdę miło. No i co? Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się.